Między nami po ulicy pojedynczo i grupkami snują się.
Pani Agato, dlaczego ludzie powinni pamiętać o Osieckiej?
Przede wszystkim dlatego, że pisała świetne teksty, nie tylko teksty piosenek, ale była świetną prozaiczką, świetną felietonistką, no i na pewno nietuzinkową kobietą, która no, tworzy historię Polski, więc no, myślę, że nie tylko dla wielbicieli literatury jest ciekawą postacią. Konkurs wokalny Pamiętajmy o Osieckiej, już mamy 17. edycję, więc też on po prostu ugruntowywuje swoją pozycję i w momencie, kiedy jest coraz trudniej w Polsce o takie przedsięwzięcia trochę bardziej niszowe, trochę bardziej no, z wyższym poziomem artystycznym i muzycznym, bo wiadomo, że tych pieniędzy w kulturze jest bardzo mało i bardzo trudno jest znaleźć też młodym ludziom sponsorów, żeby po prostu zacząć grać, tak? Że ktoś fajnie śpiewa, ale no trudno znaleźć mu finansowanie na przykład na zespół, tak? Więc no, konkurs powoduje to, że zgłaszając się do nas i przechodząc do drugiego etapu, chłopak, zespół czy dziewczyna no, mają szansę poćwiczyć z profesjonalnymi muzykami, zagrać przed wielką publicznością w kilku miejscach, bo to jest konkurs wieloetapowy, gdzie się śpiewa w Teatrze Atelier w Sopocie, gdzie się śpiewa później na dużej sali, w tym roku w Palladium będzie gala. Zawsze jest grono ludzi, którzy umieją czytać, doceniają dobre teksty, nie chcą śpiewać tandety, nie chcą śpiewać piosenek opartych na dwóch słowach.
Na, na, na.
Tak, czy na dwóch dźwiękach i są w stanie też zapoznać się z klasyką, bo muzycznie to jest bardzo ciekawy konkurs, dlatego że mama pracowała z wybitnymi polskimi kompozytorami. Uniwerek TV, to dla mnie to już chyba niedługo będzie trzeciego wieku Uniwerek. Cieszę się, że mogę tutaj być i zapraszam Was serdecznie do przygody z Agnieszką Osiecką. Zgłaszajcie się do konkursu wokalnego. Pamiętajmy o Osieckiej, www.okularnicy.org.pl, zakładka konkurs. Do 30 maja można się zgłaszać do Pamiętajmy o Osieckiej, a potem wielka przygoda z śpiewem, nagrodami, występami w radiu i w kilku miejscach w Polsce. Zapraszam Was.